O, od nowa się włącza. Dobra, to się... A, bo to już się nagrywa. <laughs> Dobra, to siema. Dzisiaj jesteśmy na moim drugim koncie. Na moim fatalnym koncie. Gdzie mam trzy tysiące dwieście osiemdziesiąt siedem pucharków. I ogólnie słabe konto to jest. Ale no... Słabe to jest konto. Ale mam na nim dużo nagród, bo jeszcze nic nie otwierałem. I patrzcie. Ej, nie, ja nie... A, że... To nie jest... Bo każdy... Bo niektórzy mówią, że to czwórka jest najbardziej... Naj, najbardziej flexowa. Że grasz już cztery lata. Tu chodzi o to, że czwarty rok tej gry jest. Bo jakby założyłem w... Mogę kupić ośmiobitowca, bo to ma czterdzieści gemów. Albo... Albo jakiegoś świątecznego skina. Tylko problem jest taki, że... Zobaczcie, za chwilę będziemy na moim koncie i coś wam pokażę. To tutaj się już przelogowujemy na moje drugie konto, w którym mam trzydzieści tysięcy pucharków. I zobaczcie. Ja sobie tu ustawiłem jedynkę, nie wiem dlaczego, bo, bo to, a tak po prostu. Bo tu mam na przykład do Spike'a takiego fajnego skina za czterdzieści, tutaj mam za czterdzieści. Mógłbym sobie jakiegoś z tamtego i kupić, tylko problem jest taki, że ja tam nie mam tych postaci. Dobra, to lecimy na moje te słabsze konto, drugie, na którym będzie reszta odcinka. No, poczekajcie. Tu, a, no nawet jest drugi. Na przykład, no, co jest? No bo teraz na wszystkie legendarne jest zniżka.
With one last hand. It is time for party.
To jest, no. No to, to już nie ma przeceny. No to nieznane.
Ym, to mógłbym sobie kupić albo ośmiobita, albo Tika. Nie, Tika nie mogę, bo kredyty wymaga do odblokowania zadymiarza Tik na, na tym poziomie. A. Czyli ja najpierw muszę kupić ośmiobita, zdobyć ośmiobita, potem mieć Tika, potem N C, tak po kolei to będzie lecieć. No ja myślę, że na przykład od razu będę mógł kupić sobie Piperkę. Na przykład Piperkę. A, tu są trzy legendy.
Let's settle this beef.
Bym sobie Spike'a lub Kruka lub Leona kupił. Najchętniej.
Time to brawl.
Ale dzisiaj... A, bo na tamtym mam go e, połowę taniej. No. Może też sobie zagramy na tym słabym koncie. Wbiłem trzy tysiące trzysta pucharków. No tak to odblokować teraz? Tak, no, brakuje mi tylko ym, ponad sześciuset klejnotów. Skończyć na zadymiarz Chester. Handlować zadymiarza osiem kredytów pokazać kredyty na poczuć zadymiarza Chester lub pokój zadymiarza osiem kredytów ponownie, ponowne podblokowanie zadymiarza Chester. Ojej, nie, nie. Ja na Chestera to będę zbierał siedem lat i później nie będę mógł mieć tych postaci. Start przez dwa ry. Tu potrzeba tylko pięćset kredytów. Hmm, czyli teraz. No tam teraz jak. No dobra, to już rozumiem. Ja bym sobie kupił Serda. Tylko najpierw muszę.
Don't run away! I've got you in my sights. Time to turn and burn.
Tylko najpierw muszę.
Old Gale's
Jak mam odblokować chociaż jednego, skoro mam dwa?
wins the race. Well done.
Dobra, kupię tego ośmiobita. I tak teraz będzie się kupywać yy, zadymiarzy. Potwórz zakup. ośmiobit.
Do dzieła. I teraz zbieram na klika. O chłopie, ile tego teraz jest? Sobie zagramy ośmiu bitem. Bo czemu nie? Mogę, mogę sobie zagrać. O kurde. No to chyba ośmiu bit na tę mapę to nie jest najlepszy pomysł. No, no dobra. Chyba zginął. Dobra. Poczekaj. A tamtego chcę, no, pokonać. Oczywiście w grze. Tu mam coś, czego nie mam w, normal, w na swoim normalnym koncie. Rzuciłem tak byle po prostu, gdzie tego ulta. S D? trzydzieści pięć tysięcy czterysta dwadzieścia sześć. Znajomi. Nie mam. Możemy zrobić tak, że coś tam zagramy na tym moim głównym koncie. No, zrobimy tak. Dobra, loguję się. To w ogóle jest zdradzony nowy zadymiarz. To prawda i tak pewnie każdy go zna, Mandy. Każdy zna pewnie zadymiarza, który będzie i tu, gdzie jest obecnie Buster, czyli tam, tam będzie Mandy. Hmm. Ja bym zagrał sobie na padzik. Grajem, albo nie.
Złodzieje Śniegotelu jakoś tak. Kiedyś to to się nazywało po prostu Złodzieje Prezentów to, i to było dużo lepsze, bo to było na tym na tym statku. Yy, na takim statku, jak były te pirackie mapy Gem Graba, Heista. Yy, I jak tak było, to wtedy ta mapa akurat była na tym i to było bardzo fajne. Wszystko jest fajne w Greyu, tylko nie, nie pasuje mi u niego jedna rzecz. Dwie rzeczy dokładniej. Po pierwsze to, że on, że on, że jak strzelisz, to to bardzo długo leci. Jak strzelisz, to to bardzo długo leci. I poza tym, że on nie strzela tak, że obszarowo, że może zniszczyć parę rzeczy naraz, tylko niszczy tak pojedynczo. Tak jak na przykład ser. Ale to jest tych portalów jeszcze tam jest.
Rocket Field awesomeness.
No ja ogólnie wiem, że przegraliśmy, no. Ale to powinny być bot, bo ja gram tu. Ja grałem i nie umiem grać. Ale muszę nauczyć się grać. Tu mam dwieście sześćdziesiąt kredytów. Rzadkich, bardzo rzadkich, epickich, mitycznych i legendarnych. Może dobijamy dzisiaj czterdzieści power punktów, a power punktów mam dwieście trzydzieści.
Sandstorm!
Tutaj już mogę.
Gloves are off!
Dobra. Macie świetną kamerkę, ogólnie tak, że nic nie widzicie. Bo mój palec, który mam na aparacie, zasłania. Nie, nie, bo ja tak, bo ja tak patrzę na tą kamerkę i w końcu mogę nią obracać, a jak robię? Ym, tak, nie, jeszcze raz. Tak, o. I tak może nagram jakiś odcinek z Fall Guysa. Fall Guysa, Fall Guysa, jak to woli, ja mówię Fall Guys.
Dy, dy, dy. Komputer. Ja mam, ja nie mam, ja nie mam stacjonarnego. Ale zobaczmy coś, bo ja go spróbuję włączyć. I zobaczymy, widzimy się za chwilę. Jakby to, to mam iPada. I widzimy się za chwilę.